Siemka, z tej strony Piout i witam was w pierwszym odcinku z gry Curve Fever. Jest dzisiaj ze mną J J D, Mały i Gruby.
E, co?
Siemka, z tej strony Piout, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale z gry Curve Fever. Dzisiaj jest ze mną Gruby, Mały oraz J J.
Siema.
No to zaczynamy, panowie.
Mhm.
Ja jestem pomarańczowy z tego, co widzę. O Boże, nie. Albo...
A jestem gruby.
<laughs> Każdy jest gruby.
Wszyscy jesteśmy grubi. Teraz.
Bo jest tylko jeden. O kurde.
Jest! Nie. Nie. Oh my god, ale jestem debil. O! Czy ja żyję? O luju.
Ej, da się tak przechodzić?
Ej, wygrałem!
Nie.
Ej, wygrałem, puściłem klawiaturę.
Jak coś masz, to możesz tak przechodzić.
A.
Autentycznie puściłem klawiaturę.
No i znowu ostatni, no kur...
<laughs> J J, spokojnie.
Nie?
O nie!
<laughs> O nie!
<laughs>
O fuck. No kurde.
No.
Udało się.
J J Dick teraz wygrałem.
<laughs>
Nie no.
Ej, co?
No.
Usuń to.
Jajco.
<laughs>
Do you wanna fight?
Mhm.
O!
You wanna be my friend?
Take my dick in your hand.
No.
O! A nie, to ja, kurde. O luju, przeżyłem.
<laughs>
Kurde, oni za mało skręcają.
<laughs> Co?
Hello, e, wygrałem.
Jaki ja dźwięk miałem przed chwilą?
No, wygrałem.
<clears throat>
Pierwszy raz chyba.
No. No to grubo.
No, grubo się zrobiło.
<laughs> Z Michałem. A nie, żyjesz, pa.
Kur...
Elo.
Hello. O fuck. Poluju! Nie chciałem tak, nie chciałem tak. Nie!
Nie.
Co zrobił?
O luju! Kto wygrał?
Kto wygrał? Ja jest!
Nie! Gruby!
Jest pięknie.
Gruby wygrał. Co za finish? Ja ci nawet nie wiedziałem, że tam przyszedłem.
Ja też nie. <laughs>
<laughs>
Ale okej, jedziemy dalej.
Uuu! Zobaczcie start! Mój i Julka.
Kurde! <laughs>
O Boże. O Boże, ale jestem debilem.
Czyżby kolejna wygrana?
Mogłem skręcać.
Tak jest.
No nie. Gruby is taking the lead.
Ej, da się jakoś zwiększyć ten limit niż do trzydziestu?
Nie.
Nie?
Bo to zależy od ilu, o ile graczy jest aktualnie. Jeżeli byłoby pięciu, byłoby więcej.
What?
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 Czyżby kolejna wygrana?
What?
Tak jest.
Ej, Piotr, co to było?
Co to było? Właśnie. No nie.
Ale na początku jak ten, jak jeszcze przeszedłem przez ciebie.
Ej, wszyscy przeciwko grubemu. Ej.
Nie, fuck off.
Ten granatowy to gruby.
O kurde.
What?
Fuck.
Co to było?
Hehe.
What?
I own you.
Zemsta Dika.
Ej, grube, grubego.
No bez dika, no. No kurwa, no.
Kurde, jestem ostatni.
Jest.
Ło, to grubas.
Jest grubo. Jest.
Ej, to ja powinienem być gruby, nie ty.
Wygrana. Jest wygrana.
Ale lamię.
To jest rondo Solidarności tej.
Kółko. <laughs> To solidarność. E, granatowego, ludzie. Tam. No, weźcie go tam.
Nie, lepiej nie.
Weź mnie tak przepuść trochę.
No granatowego. Julek. J J.
Nie!
No to masz wpierdol.
Nie. Nie.
No! What the fuck was that?
Ofensywny J J.
Ofensywny Dick.
Ej, grubego dawajcie przycisnąć.
No właśnie.
Nie, fuck off.
Dick wszystko zepsuł.
Dobra. No nie.
Co J J? Ej, nie, Michał. Pokój. Nie, Michał.
Chrystusa.
Co Michał? Co mały?
O nie, gruby!
Nie.
Ojej, gruby! What? What?
Zdążę, jest, dobrze.
Ej, zniknęło mnie.
W ścianę wjechałeś, głupku.
Kurde.
Głupku.
Głupku.
Głupku. Jeszcze raz.
O nie, nie, o, cze, o Boże!
Ciśnij go.
Daj się zobaczyć.
Oluju! O! Jestem frog!
Crazy Frog.
I się wkopałem, no tak myślałem.
Boże. Dobra. Ketchup.
Nie skomentuję.
Ej, grubego nie.
Wow! What the fuck is going on?
Jest. Wygrana.
Nie, co ja robię?
Jest.
No nie.
Ej, no weźcie, zajmijcie wyższe miejsca, żeby nie zdobywał tyle punktów.
I tak zaraz wyjdę.
Jeszcze cztery punkty mu.
I nie wygrasz.
<laughs>
What the...
Nie. Jest! Uuu, genialnie. Ej, dajcie mi
Nie.
Nie, nie!
wygrać, żeby gruby nie wygrał.
Nie dawajcie mu.
Fuck, chciałem cię zblokować.
Pięknie. Jeden załatwił. Oh my god.
<laughs>
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Dawajcie jeszcze raz grubego.
No, dokładnie.
Nie, fuck off.
Tak.
A może małego?
Kur...
O! Tutaj.
Sam masz małego.
O, dawajcie.
<laughs> Nie.
O, dawajcie. Dobrze, Julek. J J.
No kurwa.
Fuck off.
Walić to.
<clears throat> Michał, wygraj to.
Możesz robić co chcesz. Ale przez dziurę się przecisnął debil.
O nie!
To grubas.
Nie.
Ej no.
Nie.
Dobra, ładnie Michał.
Ej, ale zobacz, co ja robiłem, no. To jest mały, a nie Michał.
No mały.
<laughs>
Grubego.
Fuck off.
Fuck.
<laughs>
No fuck. Ej, serce.
Elo, J J. A, ej, się wkopał. Co J J?
No i wygrał debil.
Ej, jak coś wie, że to można przechodzić.
Jest, wygrałem!
Nie wierzę.
Good job, lads. Dobra runda, dobra.
Nie no.
Jeszcze jedną zagramy. I see you.
No znowu ten sam kolor, no.
<laughs>
<laughs>
Nie! Oh my god.
Nie wiem.
Oluju! Co kulek? Ej, przeleć!
No spierdalaj, no.
Co gruby, nie wierzę. Co gruby? Patrz jaki julek. J J.
No kur...
<laughs>
O, wygrałem.
Ej, patrz jaki kulek.
Oh my god. Ej, mały wygrał.
<laughs>
Oh my god. O, patrzcie, boom.
What? On był so bad. No i czemu on dostał
To idioci.
Michał!
punkta, ja nie?
Mam...
<laughs>
Nie!
<laughs>
Nie! Nie, no shit. Oh my god, I był fuck.
Fuck.
Geniusz, geniusz.
Ty no zobacz, jak się zmieściłem.
Istny geniusz. Aż mnie brzuch boli od tego wszystkiego. <laughs>
Grubego dawajcie od razu zblokować.
No.
Ale czemu? Ja przegrywam teraz. No,
<laughs>
no what?
<laughs>
<laughs> Are you mad?
Kamikaze.
Kamikadze! <laughs> Easy.
J J jak się miotał tej.
Easy, guys.
Easy peasy lemon squeezy.
<laughs> Grubego, dawaj. Ej, grubego. J J.
Mhm. Hm.
Lel.
<laughs>
Kurde, zdobyłem coś takiego i mi się chyba sterowanie ten odwróciło.
Lel.
Le.
<laughs>
He, gruby dwa punkty.
Ej, dajcie grubego.
Ej, J J Dika trzeba.
Ej, żeby gruby dziesięciu nie zdobył.
Właśnie nie.
Dajcie.
Na, na Dika dawajcie.
<laughs>
Grubego.
<laughs> Nie, może Leno.
<laughs> O, J J jest wolny, dawajcie J
Ej, przeżyłem.
O!
J.
Kto to był?
Ja.
Wypadł.
Kur.
<laughs>
Fuck.
Jestem jak, jestem jak frog.
Nie! Czemu? Ale nie, no serio.
Jestem jak frog tej.
Ej, gruby nie może awansować.
No.
Wszyscy na grubego, no.
Mhm.
Fuck off.
No nie no.
Oh my god. <laughs>
<laughs>
To J J.
Ja jestem. <laughs> O, gruby.
Fuck.
<laughs>
Ale ci jakoś zlagowało mnie.
Kurde, nie! Nie! Jaki drybler!
No czemu ostatni?
Jaki drybler, ej!
<laughs>
No kurwa.
Keep calm. <laughs>
Mały, dawaj tego, grubego. Uważaj, wykręcam.
O nie! Jak ty wykręcasz?
Nie.
<laughs>
Oh my god!
No are you mad?
Mały, serio.
No ta gra ma downa, no.
Gruby G G. Ej, mały jest pierwszy.
Amarozo.
<laughs> Ej, grubego, no serio, dawajcie go. Nie. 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 Oh my god.
<laughs>
Oh my god. <laughs>
O luju, co to jest?
Ale jakiś jestem w tych, tych, dużo rzeczy mam na sobie.
Ej, ile tych...
O luju, co to? Co to za magia?
<laughs> O Boże, mały co zrobił.
<laughs>
<laughs> O, gruby miałeś fuksa.
What? No are you mad?
Fuck! Sterowanie mi się zmieniło.
No sterowanie mi się zmieniło.
<laughs>
<laughs> Kto pozmieniał sterowanie?
Ej, ej, wyrównane tym razem.
Ja.
No bo jak się wjeżdża, jak jest taki power up.
Podstępny, podstępny dick. <laughs>
Zamknij mordę.
No are you mad?
O, dawaj. Julka, dawaj.
No czemu?
Dobra, dawaj.
Będzie beka. <laughs> Będzie beka.
<laughs> A ja, jak uciekam to...
Ja muszę wykręcać.
<laughs> Kurde. Nie wiedziałem, ci po...
Ja nie mogę się skupić.
O tak.
Ej, nie, on jest pierwszy.
O, dawaj. Ej, w sumie
O, to ej, na, na
Ej, wszyscy
jakoś tak
niego wszyscy, chodźcie wszyscy.
na J J-a.
porówno jest, ale trzeba Julka.
No kurwa.
J J-a.
O, ty szmato!
<laughs>
<laughs>
Sobie pojeździmy.
Ej, nie wierzę, nie? To jest...
<laughs>
Cio, mam plan. Ryzykowny. O kurde, źle. Nie, no way, nie, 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 nie dotknąłem, no.
Ja sobie jeżdżę tej.
I znowu ostatni.
Ten jakie te sz- szlaczki odwala, no, debil.
Ej, trzeba Piąta.
Tak.
Piąta.
No bo tak.
Czemu? Grubego. Wiecie, że jak w sumie wszyscy na jednego, to wszyscy failują. Tak zazwyczaj.
O!
Oluju.
O, ju, kulek. Jak jak się kiwał tej.
Oluju. Ale zrobiłem.
<laughs>
What the...
No i J J...
Co się...
Ej, wszyscy na Dicka.
Ej, na
Nie.
Tak.
tak.
Ble.
Ja.
<laughs> Nie, nie.
Bo on wygrywa teraz, paniak.
Właśnie. Ej, nie, mały, mały, mały. Mały. Ty perfidny mały, ty. No nie.
No i wygrana, proszę państwa.
Ja już przetrzymać chciałem.
No nie.
Ej, no gruby.
Ej, ta na, ale nadal na J J i ten.
No.
Ej, mały, sojusz?
Tak.
Ja też sojusz z wami.
Dobra.
Przeciwko Dickowi.
Nie.
Ło! To mnie Dick wyki-
<laughs> Jest, dobrze. Mały, załatw go.
Załatw go.
Załatw go.
Mam to zablokuj. Zablokuj mu wyjście!
Musi.
Ole! Szmata.
Oj, ładnie.
Jest, jest.
Ej, jestem, jestem ostatni, kurde.
Ej, nadal trzeba.
Ej, cały czas ten J J coś troluje.
Uh. No właśnie, nadal J J. A w sumie mamy sojusz mały, więc tak się.
Mały sojusz, czy mamy sojusz mały?
Nie! No nie wygrał! Niemożliwe!
Co ja zrobiłem?
<laughs> Boże, co ty zrobiłeś?
Boże! Boże święty!
<laughs> To nie zdecydowanie.
Boże święty!
Ej, nadal J J trzeba.
Ej nie! Ej serio, bo J J
Właśnie.
No to dobrze.
wygra.
Gruby się jeszcze coś rozpędza.
E, tam, ja, ja to tak po cichu sobie tylko gram.
O, dobrze, J J załatwiony.
To teraz grubego, tak?
Piotrek! <laughs>
Też już jestem załatwiony.
Piąta, nie Piotrek, ej.
Teraz grubego.
Kurde. Fuck off.
O, no tak, grubego. Nie.
Fuck off. Fuck off. <laughs> Ej, zmienił sterowanie.
O! <laughs> Jest, jest!
Fuck! Znowu sterowanie ktoś zmienił.
Ale wygrana.
Ej, właśnie, to Piout chyba podstępnie, to?
Jest! <laughs> Jest!
Ej, dawajcie, Piąta trzeba, bo to...
Nie!
Piąta teraz trzeba.
Ja to muszę wygrać. Wygram to. <laughs> Pa, porozwalaj.
<laughs>
Ej, to było... To było dziwne.
Ej, mały!
Wywal...
Uważaj!
Wywalaj je, no!
<laughs>
<laughs>
Co to było?
Ale ich ograłem.
Jaka panika.
Dobra, no dawajcie.
A, ja jestem zielony.
Oh my god, oh my god, nie. Ej, mały nie może wygrać. Zer- zrywam sojusz. Gruby, zrób coś. Nie, w sumie ty też nie możesz wygrać. What? Nie! A nie, a nie, dobra. Już myślałem, że wygra po tym. Dobra.
No jak się kikuje, no.
<laughs>
Ej, przegrał.
U, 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 u,
Wow!
Te murzyny teraz, ło.
u.
Amarono.
Oh my god! Co to było? Ej, kto wygra teraz, to wygra. Ej, nie. It's so tense. Oh my god.
Jest. Nie.
Fuck off.
O wy szmaty.
Nie.
Jakie slalomy!
Nie! Nie! Przegrałem!
Wygrałem?
Remis? Dogrywka. Dajcie dogrywkę.
Remis. Będzie dogrywka. Będzie dogrywka.
Kurde. Leci.
Gruby wystarczyło, gdybyś przeżył trochę dłużej. Byś wygrał jednym punktem.
No J J Dick, no! To debil. Dzięki, wiesz. Ostatni musiał się wpierdzielić. Nie, nie wierzę.
<laughs> Jest!
Nie no, gra-, gracy, ale walka była dobra.
Wygrałem! Wygrałem! Jest! Wygrałem, dobra.
Ale walka była dobra.
Dobra. To tym kończymy ten odcinek.
Nie.
Mam nadzieję, że był bekowy. <laughs> Tak. <laughs> Mój odcinek, ja, ja rządzę. Dobra, jeżeli się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, oczywiście skomentować i zasubskrybować.
Nie, nie polecam kanału, nie polecam.
Ja też nie polecam.
E, link do kanału Grubego będzie w opisie.
Łapka w dół.
E, <laughs> łapka w górę, dobra, i do następnego razu, elo.
<laughs>
No siema.
Hello.
Siema.